Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 14. Rozwiąż równania, korzystając ze wzorów skróconego mnożenia. No i przyjrzyjmy się naszym równaniom. Najpierw ogólnie do wszystkich przykładów. Widzimy, że w żadnym nie ma ułamków, w którym w mianowniku byłaby niewiadoma x, nie ma pierwiastków parzystego stopnia. Zatem widzimy, że we wszystkich równaniach dziedziną równania są liczby rzeczywiste. No i możemy przejść do rozwiązań, czyli korzystamy sobie z trzech wzorów, czyli różnicy kwadratów, kwadratu sumy i kwadratu różnicy. W podpunkcie A nasze równanie ma postać x kwadrat minus 2x plus 1. No i teraz, żeby rozwiązać to równanie, trzeba by było rozłożyć to równanie na czynniki, czyli korzystając ze wzoru, tym razem na kwadrat różnicy, zamienię sobie moje równanie na iloczyn dwóch nawiasów, czyli tak naprawdę minus 2x zapiszę jako minus 2x razy 1, a jedynkę zapiszę jako 1 kwadrat. I jak widzimy, mamy już wzór skróconego mnożenia, czyli mogę to wyrażenie zwinąć do nawiasu, czyli w nawiasie mamy x minus 1 w nawiasie do potęgi drugiej. I to jest równe 0. No i teraz pytanie, kiedy ta liczba będzie równa 0? No, gdy x minus 1 jest równe 0, minus 1 przerzucę na prawą stronę, czyli do obu stron równania dodam 1, stąd x jest równy 1. W podpunkcie b moje równanie ma taką postać, więc teraz sobie skorzystamy z kwadratu sumy. 10x zamienię na 2 razy x razy 5, natomiast 25 na 5 do potęgi drugiej. No i teraz popatrzmy, mamy już wzór skróconego mnożenia, więc mogę go zwinąć do postaci w nawiasie, czyli w nawiasie mamy x plus 5 do potęgi drugiej. No i podobnie jak poprzednio, żeby to równanie było spełnione, x plus 5 musi być równe 0. 5 przerzucam na prawą stronę, czyli od obu stron równania odejmuję 5, stąd x jest równy 0 minus 5, czyli minus 5. Teraz podpunkt C mam równanie x kwadrat minus 3 jest równe 0. W tym podpunkcie będę chciał skorzystać z pierwszego wzoru, czyli różnicy kwadratów. Zatem moje zadanie polega na tym, aby przedstawić liczbę 3 w postaci potęgi, tak? Czyli muszę sobie wymyślić taką liczbę, aby podniesiona do potęgi drugiej dała 3. No tą liczbą jest pierwiastek z 3, czyli mamy x kwadrat minus pierwiastek z 3 do kwadratu jest równe 0. No i jak widzimy, mamy już wzór skróconego mnożenia, czyli w pierwszym nawiasie mamy x plus pierwiastek z 3, a w drugim x minus pierwiastek z 3. No i teraz kiedy ten iloczyn będzie równy 0? No iloczyn dwóch liczb jest równy 0, jeśli jedna z nich jest zerem, czyli w tym przypadku albo x plus pierwiastek z 3 jest równy 0, albo x minus pierwiastek z 3 jest równy 0. Tu mamy dwa rozwiązania. W pierwszym równaniu pierwiastek z 3 przerzucam na prawą stronę, czyli odejmuję od obu stron równania pierwiastek z 3, stąd x jest równy minus pierwiastek z 3. W drugim równaniu minus pierwiastek z 3 przerzucam na prawą stronę, czyli do obu stron równania dodam pierwiastek z 3, stąd x jest równy pierwiastek z 3. No i jak widzimy, rzeczywiście mamy dwa rozwiązania, czyli x to zbiór dwuelementowy złożony z minus pierwiastka z 3 i pierwiastka z 3. W podpunkcie D no mamy podobną sytuację, czyli mamy różnicę kwadratów. Muszę sobie 36 setnych zamienić na potęgę drugą jakiejś liczby, tak? No i teraz trzeba się zastanowić, co do potęgi drugiej da mi 36 setnych. No tą szukaną liczbą jest 6 dziesiątych, czyli 36 setnych to inaczej 6 dziesiątych do potęgi drugiej, a minus 9 setnych x kwadrat też zamienię na potęgę liczby 3 dziesiąte, bo widzimy, że 3 dziesiąte razy 3 dziesiąte to 9 setnych, a x razy x to x kwadrat. No i jak widzimy, mamy teraz różnicę kwadratów, zatem w pierwszym nawiasie mamy 6 dziesiątych plus 3 dziesiąte x, a w drugim 6 dziesiątych minus 3 dziesiąte x. No i podobnie jak przed chwilą, mamy iloczyn dwóch liczb jest równy 0. No kiedy? Wtedy, gdy jedna z nich będzie zerem, czyli albo 6 dziesiątych plus 3 dziesiąte x jest równe 0, albo 6 dziesiątych minus 3 dziesiąte x jest równe 0. No i rozwiązujemy te dwa równania. W pierwszym przypadku 6 dziesiątych przerzucam na prawą stronę, czyli od obu stron odejmę 6 dziesiątych. Po lewej zostanie mi wtedy 3 dziesiąte x jest równe 0 minus 6 dziesiątych to minus 6 dziesiątych. Tu mamy mnożenie, więc dzielę obie strony równania przez 3 dziesiąte, stąd x jest równy minus 2. A w drugim równaniu przerzucam na prawą stronę 6 dziesiątych, czyli od obu stron odejmuję 6 dziesiątych, z lewej zostaje mi tym razem minus 3 dziesiąte x i z prawej 0 minus 6 dziesiątych, czyli minus 6 dziesiątych. Tu mamy mnożenie, więc dzielę obie strony przez minus 3 dziesiąte, stąd x to, jak widzimy, dzielę dwie liczby ujemne, więc wynik dodatni 2. No i podobnie jak przed chwilą mamy dwa rozwiązania, czyli x należy do zbioru dwuelementowego złożonego z minus 2 i 2. I w podpunkcie E, no tutaj najpierw minus czwórkę przerzucę na lewą stronę równania, czyli do obu stron dodam 4, otrzymuję 9x kwadrat plus 12x plus 4 jest równe 0. No i teraz spróbuję z tego zrobić kwadrat sumy, czyli z 9x robimy 3x, znaczy z 9x kwadrat robimy 3x do potęgi drugiej, 12x zamieniam na 2 razy 3x razy 2 i 4 zamieniam na 2 do potęgi drugiej.
No i teraz jak widzimy, mamy wzór skróconego mnożenia, czyli do nawiasu zapisujemy 3x plus 2 i podnosimy do kwadratu. I to jest równe 0. No będzie to równe 0, kiedy 3x plus 2 będzie równe 0, czyli 2 przerzucam na prawą stronę, odejmuję od obu stron dwójkę, stąd z lewej zostaje mi 3x, a z prawej mamy 0 minus 2, czyli minus 2. Teraz gubimy trójkę, tu mamy mnożenie, więc dzielę obie strony przez 3, stąd x jest równy minus 2 trzecie. I podpunkt f, ostatni, 81x kwadrat plus 1 równa się 18x. Najpierw te 18x przerzucam na lewą stronę, czyli od obu stron odejmę 18x. Otrzymujemy 81x kwadrat minus 18x plus 1 jest równe 0. No i spróbujemy sobie z tego zrobić kwadrat różnicy. Najpierw 81x kwadrat zapiszę jako 9x do potęgi drugiej, minus 18x zapiszę jako minus 2 razy 9x razy 1, bo to wciąż minus 18x, a 1 zapiszę jako 1 do potęgi drugiej. No i widzimy, że rzeczywiście otrzymaliśmy wzór skróconego mnożenia, czyli w nawiasie mamy 9x minus 1 do potęgi drugiej jest równe 0. No kiedy to będzie równe 0? Kiedy 9x minus 1 będzie równe 0, zatem przerzucam na prawą stronę minus 1, czyli do obu stron dodam 1, stąd z lewej zostaje mi już tylko 9x, jest równe 0 plus 1, czyli 1. No i gubimy dziewiątkę, tu mamy mnożenie, więc dzielę obie strony równania przez 9, stąd x jest równy 1 dziewiąta.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.